Witam, tu Smok Eustachy, witam w scenerii cał całkowo. Gdzieś znajduję się y, właśnie na stacji w Wilisiu i czekam na przybycie niebezpiecznego pociągu, tak zwanego PONSZa. No jest to pociąg niebezpieczny, którego straszliwość jest tak wielka, że gdy się tylko pojawi, przeniknie grozą wasze jestestwa. Ale na razie go nie ma, możemy obserwować życie stacji. Proszę bardzo, wysiadamy sobie zaraz z lokomotywy. O, pojawiły się kwiatuszki. Znaczy nie kwiatuszki, tylko ptaszki. Tutaj ptaszki ćwierkają, pełna sielska atmosfera. Tu mamy krzaczki, z których można skorzystać, jakby ktoś potrzebował. Tu też powinni wprowadzić opcję, że zamawiamy sobie pizzę czy kebaba i przyjeżdża i nam dostarcza. No bo stoimy, służba nasza na razie polega na tym, że stoimy sobie na bocznicy, nic się nie dzieje. O. No to jest właśnie cecha scenariuszy tworzonych przez Transkaya, że tak długo się stoi i się nic nie robi. O. Natomiast ja teraz pokażę wam, o, zatrąbimy sobie, pokażę wam nowy system dźwięku w Linuxie, jak to działa. To jest tak zwany PaperWire. O, tu się na niego przełączę. Robimy sobie takie grafy. W tym momencie konfiguracja jest taka, że tutaj mamy tak jakby centrum dźwięku, który, czyli odbiór. Tu mamy różne urządzenie, klementynka, właśnie ten symulator maszyna, mikrofon i one, rysujemy grafy, jak one mogą, mają nadawać. Tu puszczamy, jest puszczony z wyjścia dźwięk na właśnie program do nagrywania dźwięku, który zbiera mi te wszystkie dźwięki. Ale możemy na przykład tak zrobić, że ja tutaj wykasuję, o, jedzie pilot, czekajcie, pokażę wam pilota. Tak, dobrze mówię? To pilot czy mój pilot? No nieważne, wracamy do programu. O, i teraz na przykład jak puszczę to tak, to nie będzie słychać w głośnikach muzyczki, tylko będzie słychać, będzie nagrywana. Ale ja nie chcę tak robić. Do końca nie ogarniam, jak tutaj precyzyjnie regulować dźwięk i w ogóle głośność i inne parametry tych dźwięków przychodzących. To jeszcze muszę rozkminić.
W każdym razie jest to duży mm, krok naprzód. O, tu widzimy jakieś urządzenia M I D I nieużywane przeze mnie. Tu jest wejście, wyjście H D M I, które tak samo może być wykorzystywane. Możemy tutaj na przykład dostać dźwięk z H D M I, te, z tego co wiem, i puścić go na nagrywanie i dalej na głośniki. Jest to ciekawe, są to dość ciekawe opcje, aczkolwiek jest to pewna, pewien przerost formy nad treścią. O, zmniejszę to troszkę. No i takie grafy sobie rysujemy. To na przykład gdzieś z tym możemy sobie połączyć. O, to z tym. Tu H D M I możemy sobie też dać tutaj. I wtedy na przykład dźwięk nam no, pójdzie jeszcze z ten z nagrywania, pójdzie na przykład na H D M I. Albo możemy puścić na przykład sobie dźwięk z na przykład z Klementynki możemy sobie puścić na H D M I, on będzie szedł na H D M I, a tutaj nam nie pójdzie na nagrywanie i na głośniki. No jest to ciekawe rozwiązanie. No tyle o tym teraz. Tutaj jak jest taka konfiguracja, to on jakoś tam koryguje sobie te wyłączanie, włączanie programów. E, można to ustawiać sobie inną kolejność, ale wtedy się wszystko kaszani. Na przykład można sobie ten nagrywanie dać tutaj bardziej na początku, przed tym wyjściem, ale wtedy jak wyłączymy nagrywanie, to wszystko nam się e, rozwali. O. I teraz wam jeszcze pokażę, jak, że trzeba sprawdzać, czy faktycznie dźwięk jest. No teraz ja mówię, ale teraz trochę będę słyszał w słuchawkach, żeby naprawdę wiedzieć, czy się nagrywa. No to jest jedna droga. Tu mówię, czyli jest głośniej, czyli widzę, że dźwięk mikrofonu dociera. Tak samo puszczę sobie teraz Klementynkę.
Salmon for a trail, and then they say goodbye. Each of them will play, searching for the gold spilled on the rosy sky.
O, proszę bardzo.
Sunrise over Bishop's Avenue.
A tutaj niestety z y, trąbieniem musicie mi uwierzyć na słowo, bo sobie po prostu zatrąbię i wtedy y, słyszę, znaczy widzę, że y, trąbi. No jest to bardzo duży krok do przodu, jeżeli chodzi o obsługę dźwięku w Linuxie. I w sumie o tym Linuxie to już będzie koniec. Teraz już się skupimy na naszym ponszu, czyli straszliwym pociągu. Tu jest widoczny mój pilot, czyli lokomotywa, która będzie nas pilotować. To jest S M czterdzieści osiem. Ona ma taki bardzo długi ryj i co za tym idzie duży, Duże martwe pole po lewej stronie z przodu, jak jest jednoosobowa obsługa, tam maszynista siedzi po prawej stronie. A my nie mamy takiego problemu, bo jesteśmy taką lokomotywą dalekobieżną, można tak powiedzieć towarową i to nam nie grozi, bo mamy świetną widoczność do przodu, w lewo, w prawo. A tutaj, czekaj, przyjechał już tamten pilot, tam jest, tu mamy, dochodzi do nas szlak z Jarkawek, tu widzimy, że nic nie będzie jechać, bo są podniesione rogatki. O, one są słabo widoczne, bo teraz nam może je widać. Tam coś się świeci, coś tam stoi daleko. Dobra, wro, e, dobra. Wróciłem do kabiny i sobie siedzę i sobie czekam. Jest luzik i na tym polega granie w maszynę. Znaczy w symulator, symulowanie kolei. O, żeby mi się nie nudziło, po prostu puszczę sobie teraz jakieś fajne songi. Opis będzie w opisie filmu. I siedzimy i czekamy. No już siedem minut i jeszcze nic się nie stało, nic nie przyjechało i stoimy.
Packing all the dreams, locking up their fears. They're like restless soldiers summoned for a drill. And then they say goodbye, each of them will play, searching for the gold spilled on the rosy sky. Sunrise over Bishop's Avenue. Sunrise over Bishop's Avenue. Castles built of stone, hands worked to the bone. Sleepless nights of scribbling, hasty letters home. On the other side of the bustling town, gentle touch of money wakes the giants up. It's sunrise over Bishop's Avenue. Sunrise over Bishop's Avenue. We gotta get there, some miracle coming to us. We should have waited, closer got so smart and tough.
O, tu jadą te węglarki z Jarkawek.
Conquer this goddamn better world.
O, prowadzi S M czterdzieści dwa.
But here it's not the same.
A tam widzimy pilota, który dojeżdża na miejsce postoju po lewej stronie.
Farewell glass of vodka, one more cigarette. Never ending game, it's always been the same.
Sky has cleared to wonder, will they come again? To see sunrise over Bishop's Avenue. Sunrise over Bishop's Avenue.
Counting what was left of the dreams they had, a parallel glass of vodka, one more cigarette.
Of the dreams they
Never-ending game, it's always been the same.
Never-ending game, it's always been the same.
Sky has cleared to wonder, will they come again?
Will they come again?
See sunrise over Bishop's Avenue. Sunrise over Bishop's Avenue. Sunrise over Bishop's Avenue. Sunrise over Bishop's Avenue.
Spójrz, me włosy są jak śnieg. Spójrz, w mych oczach cały świat.
Ciekawe, że węglarki stanęły przy osobowym, przy peronie, a nie gdzieś tam.
Nie waż się zawołać mnie, choćbyś imię moje znał. To ja, jeździec nocy, nocny wieszcz, wiatr w liściach drzew, morze i deszcz, jeździec nocy, nocny wieszcz. Z prochu wieków moja krew, mą modlitwą klątwa gwiazd.
Tysiąc lat to dla mnie dzień, tobie też odmierzam czas. To ja, jeździec nocy, nocny wieszcz, wiatr w liściach drzew, morze i deszcz, jeździec nocy, nocny wieszcz. Na mej piersi znamie rak,
Jedzie PONSZ, popatrzcie.
włócznie wodza w ręku mam.
Niebezpieczny pociąg przed nami.
Kiedy w niebo
Prowadzi go Gagar.
wznoszę ją, gaśnie słońce na mój znak.
Cała jego niebezpieczność jest w tych czterech kontenerach. Nie wiem nawet, co tam jest. Ale jest to na tyle problematyczne, że dostał status niebezpiecznego pociągu, z którym trzeba się będzie certolić. Widzicie, za kontenerami są dwa wagony towarowe, które je oddzielają od tych wagonów osobowych, gdzie pewnie jest jakaś ochrona.
Jak chcesz, jak chcesz, za rękę uchwyć mnie. Ten czar, ta noc, siedmiu nowych słońc.
skończy się noc, wybuchem siedmiu
O, a tu widzimy funkcjonariuszy, to są ci ludzie w żółtych kamizelkach. To nie są Mikole, więc nie należy do nich strzelać. Patrzcie, jaka fajna. Oni ochraniają ten pociąg tutaj na stacji. Proszę bardzo. Teraz węglarki dostały wyjazd i sobie jadą. Hmm.
Spójrz, me włosy są jak świat.
I tam coś jeszcze stoi.
Spójrz w mych oczach cały świat.
Ja wiem, odpalać już loko.
Nie waż się
A, odpalę.
zawołać mnie, choćbyś imię moje znał. To ja, jeździec nocy.
Węglarki sobie pojechały. Ta, ten taki kwadrat pierwszy od lewej to jest nasza tarcza manewrowa. Jak ona opadnie, znaczy, że możemy jechać, wykonać manewr.
Kontrola reflektorów. Reflektory odpalone. Z przodu. Manewrowy. Tutaj nasz pilot stoi w gotowości. Z tyłu też reflektor odpalony. Jesteśmy gotowi do manewru.
Pięć trzy dziesięć, wjazd podany. Jak pan wjedzie, proszę się odpiąć. Będzie musiał pan odstawić wagony pod trójkę.
My feet are metronome, beating the rhythm of infinity.
And she's standing there, counting flowers in her evening garden. And she's standing there, counting ripples on the sleeping sea. Somewhere in the
O, patrzcie, jak Gagar zadymił, jak parowóz normalnie dymi. Co za dwusuwowa konstrukcja nieznana. Wali dymem. Zasłony dymną normalnie może stawiać. O, tam coś jedzie.
I'm a runner, I'm a man, I'm fighting
A jedzie osobówka. Tak, żebyśmy mogli jechać, to ona też musi przejechać.
I'm fighting every day.
Też dymi nie, nieźle.
To die or win, but never, never give in.
And she's standing there, counting flowers in her evening garden.
O, mogę jechać, patrzcie, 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 padła mi tarcza.
Ripples on the sleeping sea. In the air, the green eye of silence is watching her and watching me.
Ała. Zajmuję miejsce na fotelu maszynisty. O, tu jedzie mój pilot. Ładnie dał. O. A ja tutaj powolutku jeszcze trochę przyspieszę. Bo on tam ma przecierać mi trasę. Patrzcie, jak można jeździć przez takie traska, przez takie gałęzioki.
The waves are blurring out left on the sand.
W końcu to stacja węzłowa. To już bocznica.
And nothing will survive of me, no tune nor rhyme.
O, tu są jakieś zwrotnice pewnie za nim. Patrzcie, jak dał też. Jak dał w komin. No jak to ma być glopcia?
Można wyjeżdżać.
Teraz patrzcie. Trzeba tu zmienić reflektor. Tu gasimy, tu zapalamy. O. Zdejmujemy hamulec. Idziemy do drugiej kabiny. I też musimy przekręcić reflektor, znaczy zapalić prawy, zgasić lewy. O. I możemy ruszać. Nie możemy. Aha, możemy.
Soon I'll get home, and morning will come too quickly. Be careful the eyes, I will not see much more than my toes. But music will make me smile as soon as I hear
I podjeżdżamy teraz do PONSZa. Musimy być ostrożni, no bo to jest groźny, niebezpieczny pociąg. To nie jest byle co. Tu widzimy, chyba Gagar stoi, czeka, aż my stąd pojedziemy, bo on nas wygryzie, on na nasze miejsce jedzie, które sobie wygrzaliśmy. O, już PONSZ jest widoczny. Dlatego teraz na luziku.
The less I could take from these days, till the more I could give.
Do górnego, do tego, do końca dolnego szkła i ona pojedzie z powrotem do tego, pojedzie do Korsz.
A tu słyszymy życie stacji.
Dobra, na osiemset to tam chyba wejdzie. To wiem. No to trzeba będzie dobrać.
Like its own
To wypisuj książkę.
Tu manewruje też ten granatowy. Dobrze. Zatrzymaliśmy się i teraz powoluteńku ruszamy i się będziemy toczyć. O, całe cztery na godzinę, cztery na godzinę. Tu widzimy tego funkcjonariusza kolei. O, ostrożnie podjeżdżamy, no bo to jest PONSZ. Powolutku.
Some feel they live in vain. Some think life is journey on Western Richmond train. Can you hear? Earth is torn apart, birds are dumb and sun is blind. Air is painful.
No. dwadzieścia, dwadzieścia dwie minuty.
Can you see?
A my jeszcze nie ruszyliśmy ze stacji, dopiero się podpięliśmy do PONSZa.
Sky is gonna break, wind is joining our hands.
I takie, takie to są scenariusze.
In a raindrop, walking slowly, walking slowly, walking slowly
Jeszcze najważniejsze. Zgaśmy. Ja tam nie ufam, wszystko patrzę, się nie wyłączyło.
walking slowly, walking slowly from
Jeszcze ten na górze zgaszony. Dobra. Teraz idę do drugiej kabiny. Tu sobie włączę. Jakieś oświetlenie. Tam to się zaczyna gdzieś ciągnąć. Dobra, zrobię. O. Patrzcie, jakie ładne światło. Aha, to tamten pojazd. Gagar dojeżdża nam z Wigry.
My name is Oliver Wade, I work
Co za zdrajca. Tam sobie będzie odpoczywał teraz.
coaches and trains, coaches and trains.
Taki zadowolony.
At the central station down the Washington Lane, coaches and trains.
To siedzi ich dwóch tam chyba. Czekajcie, jak to wygląda?
I've worked as a station clerk for thirty-five years. Coaches and trains, coaches and trains. And I know all the fares and departures and names of coaches and trains, coaches and trains.
Było dwóch, ale wysiedli. Dobra, zrobimy jakąś próbę hamulca, czy jak to się nazywa.
And I watch them come and go to Geneva, Paris, Rome, to the finest places on the earth. But I've never even tried to board a train and take a ride. Here is my own place and all my life. And in my simple life it stays the same, with coaches and trains, coaches and trains. They tumble in my head, they run through my veins. Coaches and trains, coaches and trains.
A ten na kogo macha? Macha, że okej.
And I watch them come and go to Geneva, Paris, Rome, to the finest places on the earth.
To to w ogóle za śmieszny koleś jest.
But I've never even tried to board a train and take a ride. Here is my own place and all my life.
And when I die and go to hell or
Grzejemy silnik, żeby osiągnął prawidłowe właściwości eksploatacyjne.
by coach or by train, by coach or by train, I hope they let me deal with transport out there, with coaches and trains, for devils and saints. The king of the country was killed by his guard, and his cruel rules were known near and far. The leader of rebels took up royal call. He heard someone singing the song.
Normalnie bym podjeżdżał bliżej pod semafor już. No ale teraz się nie da, bo to jest PONSZ, trzeba uważać. Trzeba być grzecznym maszynistą. Ten robi manewry przed nami, ten osobowy. Zaraz się będzie spychał na bocznicę.
He came to the window to look at the crowd.
Może tych, może ich rozjedzie, czekajcie, bo oni tak stoją.
They cried out his name, they cheered much too loud.
Może się uda.
So down marble stairs to the garden he went, and from the church tower he heard.
No, dwadzieścia siedem minut trwania scenariusza, ja dalej stoję w Wilisiu na stacji. Tyle dobrze, że się już przetoczyłem pod tego PONSZa.
Then he understood that when the man's gone, then someone should mourn for even but one. And down in the cellar he got drunk with king's wine. The bird and the bell heard him cry. I'm the killer of kings,
O, też daję.
and over his coffin I cry and I drink. I'm the killer of kings,
Funkcjonariusze maszyny normalnie.
and over his coffin I I am the killer of kings, and over his coffin I cry and I drink. I am the killer of kings, and over his coffin I drink.
No, będzie ich rozjeżdżał, patrzcie.
pięć trzy dziesięć, odepnij wagony zaraz za tarczą.
Bo nie rozjechał ich, tylko stanął. Nie wiem, czemu mi cały czas wskakuje na nastawnik na jedynkę.
Ściągają tutaj ze wszystkich stron, z zielonych wzgórz i łąk, z małych miasteczek i zapadłych wioch.
O, już mogę ruszać. Dobra, dokończę tą część.
Jutro odpłyną gdzieś na nowy ląd, gdzie brak do pracy rąk. Lecz dziś w Dublinie tu przy pubie stoi pub, w pubie obok trawa drab, wokół od Guinnessa błysk, gwary rudych dziewczyn pisk.
To narka.